Znaczy, znajdują się tam magowie wody. W tym dużym na górze, tak. A tu jest miejsce dla szkodników i najemników.
A dokąd to się wybieramy?
Do obozu.
A gdzie mogę pójść?
Do Laresa.
Chcę porozmawiać z Laresem.
Ale Lares raczej nie będzie chciał rozmawiać z tobą.
To już mój problem.
Jak sobie chcesz.
Już ja mam sposoby. Bolesne sposoby. Albo i przyjemne sposoby.
Dokąd się wybierasz?
Chcę się zobaczyć z Laresem.
Bardzo przyjemne sposoby.
Szef jest u siebie, ale trzeba mieć...
Sorry ludzie, zboczenie zawodowe. <laughs> Oczywiście, że ty.
Przysyła mnie Mordrak.
Mordrak już dawno...
Dobra. Trzeba tu uważać, żeby nie najechać przypadkiem na jakiś itemek obok Laresa, bo można by go wziąć i walczyć z całym, obo- z całym obozem. Tak też można.
Chcę do...
Tak.
Ale co możesz tam zaoferować?
Przysyła...
Pierścień.
Cenna błysk, ale...
No ale to nie wszystko, to tak, to nie wystarczy.
Czy to wystarczy, byście mnie przyjęli?
Mordrak opowiedział się za tobą, ale nie jest...
Pamiętacie może, jak wam mówiłem, że nie będę wykonywał testu zaufania dla starego obozu? No więc będę musiał go wykonać.
To co mam zrobić?
Pewien człowiek, skoro w te...
Tylko że z korzyścią dla nowego obozu. Muszę najpierw uzyskać piąty level. To tak naprawdę nie będzie takie trudne tutaj. Chociaż może. Bal Isidro, tak? Jakoś nigdy nie potrafiłem zrobić tego questa, nie wiem dlaczego. Może dlatego, że mi się nie chciało? Ale spróbuję. Łop. Z nimi trzeba będzie walczyć. Chyba że się ich jakoś ominie. Łominie.
Mam już dość tej
Tak więc, save. Pierwsza rzecz, którą teraz zrobię, to pójdę spać. Bo już widzę, że robi, robi się ciemno. A teraz później mam zamiar iść do starej kopalni, zrobić tego questa, test zaufania dla starego obozu.
Spadaj! No już! Won!
Znaczy dla nowego obozu. Zaraz wytłumaczę.
Hej, ty! Ludzie zawsze gadają.
Na szczęście, jak będę tu spać nawet i ktoś się zacznie mi grozić, to m-, mogę być pewien, że mnie, że mnie nie zaatakuje.
Hej, ty! Nie masz...
Mm, idąc do starej kopalni i robiąc tego questa, dostaję od szefa tej starej kopalni taką listę. To jest chyba lista jakichś towarów zamówionych, czy coś takiego. I zależnie od tego, do którego obozu chce się, chce się dołączyć, mogę oddać listę albo Diego, albo, albo Laresowi. A ponieważ chcę się dołączyć do nowego obozu, to listę muszę oddać Laresowi oczywiście. Au. Drugi level. Potrzebuję piątego, żeby się dołączyć do jakiegoś obozu. No ale to podejrzewam, że się wyexpi przy robieniu testu zaufania. Sama droga do starej kopalni będzie dosyć trudna.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Z tego co kojarzę, jest tam sporo wilków. No, nie będzie łatwo, ale z drugiej strony szybko się wyexpi. Tutaj pozwolę sobie zapisać grę. Nie wiem. Ivenius dwa. dwadzieścia dwa. No to pierwsza grupka ścierwojadów. Cip, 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 cip. Jak się właściwie było ścierwojady? No co, coś się znowu schrzaniło? Nie, dobrze. Cip, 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 cip. Kici, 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 kici. No. Dobrze poszło. A właśnie, tak przy okazji. Czy ja nie mówiłem ostatnio, że żeby się nie rzucać na grupkę trzech albo czterech ścierwojadów? No nieważne. Wow! Mam je na dwa hity. <laughs> Ech, no. A co mi tam? Spróbuję jeszcze raz. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Uff, level up. To już trzeci. No i... Hmm. Nie, nie, nie daruję sobie. Poczekam tutaj. Bo jak zdążyliście zauważyć, jakoś tak co i raz jedna z nich podlatuje do tego miejsca. No właśnie. A no, what the fuck. No, <laughs> świetnie. No wracaj tu. A. No. Ale daleko uciekła. Yy, tam na dole, tam na dole chyba są jeszcze jakieś jaszczury, z tego co pamiętam. Ale na pewno nie mam zamiaru się nie rzucać. Yy, chwila, gdzie była stara kopalnia? Chyba właśnie tam. No to... Czy ja gadałem z Diego o tym? Eee... Nie gadałem o tym z Diego. Fuck. Czyli muszę się wracać niestety do starego obozu. Niby, niby mam w questach, że muszę iść do starej kopalni i tam wykonać ten test zaufania. Ale... Trzeba jeszcze pogadać z Diego i powiedzieć... Znaczy zapytać go, co mam powiedzieć Janowi, kiedy będę w starej kopalni. Bo inaczej nawet jak tego questa wykonam, to od Jana tej listy nie dostanę. Czemu ja o tym wcześniej nie pomyślałem? No ale nieważne. Twardziel. A, twardziel. Szybciej! Ciśnij, ciśnij. Au. To musiało boleć.
Ech. Najgorsze jest to, że właśnie trzeba tak biegać między obozami, jak się chce coś zrobić. Yy, runy teleportacyjne dostaje się dopiero w trzecim albo w czwartym rozdziale. Na pewno w rozdziale wyższym niż trzeci. Tak, my się już znamy.
Od razu wiedziałem, że...
No wreszcie.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Yy, poskipuję trochę dialogi.
Na czym polega test zaufania?
Oprócz tego.
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni. Tam znajdziesz faceta imieniem Jan. Od niego dostaniesz list.
No właśnie, to jest to, o czym mówiłem. I tu jest ta druga rzecz.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
Wow, <laughs> no naprawdę.
Trzymaj się.
To byłoby trudne. Nigdy bym na to sam nie wpadł.
Ludzie zawsze.
Ech.